Na pewno pamiętacie ten moment, kiedy nagle pod nogami Lewandowskiego wybuchła petarda, która ogłuszyła Roberta na krótką chwilę. O tej sytuacji było głośno na całym świecie, jednak do dzisiaj niewiele kibiców zdaje sobie sprawę, że ten jeden incydent mógł na zawsze zakończyć karierę naszego piłkarza. Dlaczego? Na to pytanie odpowiemy w dzisiejszym materiale. Ja mam na imię Mateusz, a wy oglądacie Boisko Prawdy. Sponsorem kanału jest Fuksiarz.pl, legalny bukmacher, który dla pełnoletnich widzów przygotował ofertę w postaci zakładu bez ryzyka do 500 zł. Link do rejestracji znajdziesz w opisie. Wszystko zaczęło się w 20 minucie meczu, kiedy nagle grupa rumuńskich pseudokibiców wpadła na genialny pomysł, aby wbrew zakazom przejść do sektora polskich kibiców i sprawdzić, kto jest silniejszy. Na szczęście policja w porę zareagowała i zatrzymała ich, jednak wtedy wyciągnęli race i obrzucili nimi sektor z naszymi polskimi kibicami. To już było pierwsze ostrzeżenie, że w trakcie tego meczu może dojść do poważnych problemów. Zaledwie 23 minuty później rumuńscy kibice ponownie zaatakowali, ale tym razem ich celem była bramka Łukasza Fabiańskiego i sam Łukasz Fabiański. Na szczęście Fabian w porę się odsunął od trybun i nic się nie stało, ale to już było drugie poważne ostrzeżenie. Musicie wiedzieć, że w takich sytuacjach główny arbiter, jako osoba odpowiedzialna za bezpieczeństwo piłkarzy, ma pełne prawo zakończyć mecz przed czasem. Jednak sędzia Damir Skomina nie korzysta z tej możliwości, a 30 minut później polski napastnik pada na ziemię po wybuchu petardy.
Czy już teraz chyba wszystko jest ok. Pierwsze parę minut to nie za bardzo wiedziałem, co się dzieje, też nie słyszałem, ale po chwili powoli dochodziłem do siebie.
Jako formę takiego uzupełnienia dodam jeszcze w trakcie montażu, że po tej całej sytuacji Lewandowski strzelił aż dwie bramki, co było najlepszą zemstą, jaką mógł sobie tylko wyobrazić i co interesujące, w związku z tym nawet wystąpił w kreskówce, którą właśnie teraz możecie zobaczyć.
I teraz przechodzimy do najważniejszej części tego materiału, czyli w jaki sposób jedna niewielka petarda mogłaby niby zakończyć karierę jakiegokolwiek piłkarza, a co dopiero takiego dobrze zbudowanego Roberta Lewandowskiego. Odpowiedź na to pytanie poznał niemiecki bramkarz Georg Koch, który także został zaatakowany petardą, która niestety na zawsze przerwała jego karierę. Jego dramat zaczął się w 2008 roku w trakcie derbowego spotkania Rapid Wiedeń z Austrią Wiedeń i jak na derby przystało, na trybunach nie zabrakło, delikatnie mówiąc, lekkomyślnych pseudokibiców. Jeden z nich rzucił w niemieckiego bramkarza petardą, której wybuch był na tyle mocny, że piłkarz w jednej chwili został całkowicie oszołomiony i tymczasowo stracił słuch. Lekarze natychmiast zabrali go do szpitala, a wyniki przeprowadzonych badań postawiły dramatyczną w skutkach diagnozę. Wstrząs i trwałe uszkodzenie słuchu, co zostało zakwalifikowane jako chorobę Meniera. O tej chorobie mówimy wtedy, gdy schorzenie ucha wewnętrznego powoduje zaburzenia błędnika, jak i samego słuchu, co doprowadza m.in. do nagłych i silnych zawrotów głowy. Bramkarz nie poddawał się i przez kolejne 4 miesiące chodził na rehabilitację, po których w końcu udało mu się wrócić na boisko i rozegrać swój pierwszy mecz od momentu wybuchu petardy. Niestety, z powodu problemów ze słuchem i zachowaniem równowagi, Georg Koch postanowił zakończyć swoją karierę. Moje całe życie to była rodzina i futbol. Wiem, że po wypadku moi bliscy poznali innego Gijoka. To nie był łatwy okres dla nich. Byłem rozdarty. To wszystko tak nagle się skończyło. Od wypadku minęło już 8 lat, ale trauma i stres towarzyszą mi po dzień dzisiejszy. Kiedy budzę się w nocy, głowa przywołuje sceny z petardą wybuchającą obok mnie. Budzę się, jest 5 rano, a ja nie mogę zasnąć, bo czuję dziwną presję. Warto dodać, że piłkarz od 14 lat, to w ogóle jest chore, że tak dużo czasu, walczy w sądzie o odszkodowanie, gdzie domaga się ponad 900 tysięcy euro od obu wiedeńskich klubów, bo jego zdaniem nie dopilnowali bezpieczeństwa na stadionie, a żądana kwota jest także rekompensatą za utracone zarobki. I wiecie, teraz znając już historię Kocha, to nagle sytuacja z Robertem Lewandowskim przybiera zupełnie innych barw. Zresztą podobnych sytuacji, kiedy pseudokibice rzucają w czymś piłkarzy, jest znacznie Więcej, ale dzisiaj chcę Was zachęcić do ważnej refleksji odnośnie wnoszenia na stadiony materiałów pirotechnicznych. Choć oficjalnie jest to zakazane, to dalej są osoby, które wydawałoby się w prosty sposób je przemycają i tak samo jak dalej są osoby, które po prostu uważają, że ten przepis jest bez sensu. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał choć trochę zmieni Wasze spojrzenie na ten problem, dlatego zapraszam Was do dyskusji na ten temat w komentarzach, bo chętnie poczytam Wasze opinie i Wasze argumenty. Z mojej strony to już wszystko, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych materiałach.